drugiego czerwca. Witam serdecznie wszystkie hieny na cotygodniowym objeździe okolicznych dróg, aby zbierać kolizyjną zwierzynę. Moi drodzy przyjaciele, wiosna powoli przechodzi w lato, czyli mamy już za sobą ten okres, w którym rogacze walczyły o terytorium i tym samym często ginęły pod kołami samochodów. Teraz przez czerwiec, mniej więcej do połowy lipca, one będą takie spokojniejsze, czyli częstotliwość ich śmiertelności ulegnie zmniejszeniu. I dopiero w okresie rui, czyli od połowy lipca, znowu zacznie się ich masowy pogrom. Dzisiaj wybrałem się na taką rutynową, krótką przejażdżkę po okolicznych drogach, aby zobaczyć, czy coś nie leży. W tamtym tygodniu nic nie znalazłem. Może teraz coś, coś wpadnie. Oczywiście nie liczę, że będą, bo to jest nie w porządku, aby na siłę liczyć, że zwierzęta będą ginąć i coś tam po nich uzyskam. Ale jeżeli coś będzie, no to dobrze by było, aby je znaleźć w dobrym stanie. W najbliższych dniach, jeżeli pogoda dopisze i będę miał czas, to planuję wybrać się na takie dwie dalekosiężne wyprawy w inne województwo, prawdopodobnie na Lubelszczyznę, tam gdzie w ubiegłym roku znajdowałem licznie właśnie potrącone rogacze. Zobaczymy, jak to wypadnie. Raczej podejrzewam, że jeżeli w tamtym roku były, to także i w tym sezonie coś tam zalega. Dobrze będzie, jeżeli te trofea odnajdę. No ale tak jak powiedziałem, wszystko zależy od tam, przede wszystkim od aury, od pogody. Bo jeżeli będzie padać albo będzie wiatr, silny wiatr, no to wiadomo, że w taką pogodę rowerem raczej się nie wybiorę na właśnie na zbieranie. I tyle. Taki widok drugiego czerwca. Głowy brakuje, ale to nie dziwota, ponieważ sarenka leży blisko zabudowań. Więc, więc to jest tak właśnie.
Zwłoki przeciągnąłem do lasu, aby nie leżała na widoku. Niech tutaj spoczywa. Zając w samo południe. Ciekawe, czy jeszcze zdatny do zjedzenia. No chyba nie. Chyba nie. Krwawa, rozległa smuga na jezdni. Ale tu była niezła rzeźnia. Ktoś z rozpędu trafił w zwierzę. On tutaj leży na poboczu, w rowie. Ale to jest koza. No jest koza. Leży kilka dni, bo widzę, że z robakami. No to będzie druga sarna dzisiaj. Co prawda nie rogacz, ale warto zobaczyć, jaka to dokładniej będzie. A cała rozerwana. Ciągnę ją dalej. Niech leży tutaj. Tamten poprzedni z odciętą głową to był rogacz na sto procent, bo kto by ucinał głowę kozie. Właśnie minąłem trzecią sarnę. Ciekawe, co to tym razem jest. To chyba będzie rogacz. To jest rogacz. Młody. Młody rogaczyk. Wygląda na świeżego. Much prawie nie widać. Są takie małe robaki na nozdrzach. Czyli on tutaj może leżeć od wczoraj. No, tak to bym wziął mięso, ale, ale jak jest z muchami to i z robakami, to sobie daruję. Zabieram tylko trofeum.